Okej, to ja tutaj będę budował, okej?
Okej, no to idę do ciebie, Pitas. A co tam budujesz na przykład?
Już nagrywasz? Nie, no, ja nic nie buduję. Ja sobie kupiłem Xboxa i cię zaprosiłem.
Dobra, no to idę do ciebie.
Właśnie tutaj go rozbieram, no to możesz mi pomóc, nie?
Dobra, tylko poczekaj, gdzie jest twoja chata?
O, w Mobila Strike'a zagramy, bo mam akurat. Wiesz?
Okej, a gdzie jest twoja chata? A dobra, już wiem, gdzie jest twoja chata. Tylko a dobra, już wiem. O Boże, zaraz zginę. A nie. A nie, bo ja mam pełne mięso. Dobra, idę do ciebie.
Okej.
Tylko... O, moje serduszko ładne bardzo. No dobra.
Okej. O, ja cię kręcę, jaki ładny Xbox. 360 normalnie.
No, zaraz do ciebie przyjdę i zobaczę, jaki ty masz koks. Ja jeszcze nie mam, jeszcze nie mam.
No nawet ty. Chociaż jesteś najbogatszym człowiekiem.
Ale niedługo będę miał, to przyjdziesz, okej?
Nie, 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 nie.
Dlaczego?
Ja ci go zamontuję.
Okej. A ty jesteś co, taki budowlaniec?
Tak.
Ty, puka, ty masz nową machinę? Ty, ona sypie kurczakami. Ale fajnie.
Pokaż.
Mam kurczaka. Nie no, schowam, nie będę tak.
No ale to nie mój domek. Ja teraz się tutaj przeprowadziłem.
Tak?
No?
Bo widziałem
Bo tutaj przecież zobacz. Przecież tutaj mnie zbombardowali ostatnio.
A no tak.
Jak tam szliśmy na Withera, to on mi zbombardował potem. Ja teraz tutaj mieszkam. O. Bo tutaj jestem.
Dobra. A bardzo ładne psy.
No, sobie się z nimi zapoznaj, ładne są.
Siema. Siema. Siema, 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 siema. Ile ty masz tych psów? Dobra, gramy? Czy jeszcze nie zamontowałeś?
Jeszcze nie zamontowałem, widzę.
Dobra, to pomogę ci.
No czekaj, nie, nie pomagaj mi, nie, nie, nie pomagaj mi.
Dlaczego ty stoisz bez ruchu?
No bo ja tutaj szukam elementów w pudełku.
A tu nie ma żadnego pudełka.
Jest.
Gdzie?
Tu.
A tu! No, a co tam jest? A tam nic nie ma.
Jest. Właśnie tutaj teraz szukam jumpboxa.
A dobra, tu jest.
A masz jumpboxa?
Nie miam.
Czyli nie masz tego, co się wkłada w płyty? A, przypomniało mi się, to przecież takie coś było. Bo ja dawno nie miałem Xboxa.
Taka płyta?
O, już nie mam, zobacz, zobacz, zobacz. O, to takie coś było i tak się włączało, o.
Zobaczę, czy działa. No działa, dobra, działa.
Zobacz. O ja cię kręcę, a jeszcze pady.
Dobra, dobrze.
Zaczekaj, ja mogę ci dać pada, tylko zaczekaj, bo skrzynia by była potrzebna, chodź. No ja nie mogę ci dać od razu dwóch padów, bo my nie możemy po jednym dawać. Nie?
No nie.
Chodź, może tutaj będę miał jakąś skrzynię. Jak mój nowy domek, dlatego jeszcze się z nim nie zasiedliłem. Chodź, sobie w piecyku dam.
Okej.
Nie mogę otworzyć pieca! Ej, czemu nie mogę otworzyć pieca?
Tak. Też nie mogę.
To zły piec! Dobra, no to chodź, pójdziemy do mojego starego domku. Czemu ja nie mogę wyjść? O! Dawaj, wychodzimy.
Poczekaj, zjem ciastko. Chcesz też?
Nie chcę tak. W ogóle tutaj lodówki też wezmę. O, ciastka mi same wylatują i ziemniaczki, to spoko. Chodź, idziemy. A, no wygrałem, no wiem, że mówiłem, że wygrałem Mobile stary, no.
A nie! Wychodź szybko.
Co?
No bo ja wychodzę. Szybko wchodź! No nie.
Co się dzieje? O Jacku. O ja cię wywaliło cię.
No, nie wiem dlaczego, skoro nie mamy nawet rakiety.
No to chodź, ja tutaj mam skrzynkę u siebie. Mam tutaj jakieś buroki. O, mam tutaj jeszcze jakieś budulce fajne. O, tutaj masz pada. Włożyłem ci tam pada.
Chwila, chwila.
Ja ci zamontuję Xboxa, okej? I ci też tam dam pady w domku. Ty, bo ja jestem...
A dobra, ja jestem pod tobą.
Okej, no to chodź tutaj na górę.
Uwaga.
Tam mam skrzynkę. I ci też zamontuję Xboxa w domu, okej?
O, skrzynka. Okej, mam pada.
Zamontuję ci też Xboxa w domu. Okej, zaczekaj, ja ci też zamontuję. Tutaj jak będziesz schodził tam w dół w domku, nie? Czyli tutaj gdzie masz ten basen.
To poczekaj, a gdzie ty jesteś? To może pójdziemy razem?
Albo nie, to zaczekaj, bo ja jestem tutaj w twoim domku, zobacz, tutaj jestem. Chodź, pokażę ci. Nie tutaj, nie, źle idziesz. A tutaj jestem, siema.
O, okej.
No i pokaż mi, gdzie ja mam ci zamontować tego Xboxa.
No dobra, to chodź. A poczekaj na mnie.
Okej, to zaczekaj, muszę coś... To zaczekaj. Idź tam, idź mi pokaż.
No chodź.
No zaczekaj, bo tutaj mobile.
A nie, chwila, przepraszam. Idziemy na górę. To zostań tam, okej?
Okej.
Czekaj. I chodź za mną, tutaj jestem.
Idę, idę.
Widzisz mnie?
Tak, widzę cię.
Idziemy tu.
Nie no, żeby taki bogacz nie miał jeszcze Xboxa. Bo bogacze mają
I tutaj, patrz. Tu jest mój domek, tu jest mój ten, nie? To tu, to możemy to rozwalić, to zdjęcie, nie?
pokój, ale nieładny.
Bo akurat to było nieładne. Ja nie mogę tego rozwalić.
No nieładny. Zaczekaj. O, już.
O.
Moja magiczna moc.
Daj, daj.
Wezmę ten obraz.
Ale daj.
Ale to będzie pamiątka.
A okej.
No to zobacz. O. Proszę bardzo, musimy teraz ustawić. O, bo tutaj będzie panel włączający. Zaczekaj, rozwal to, o to.
Okej.
O to, co teraz tutaj przesunąłem.
To i tak mi nie było potrzebne.
O, ale nie, przepraszam, ja miałem postawić.
Ała! Okej.
O, a tutaj masz to.
I to też zniszczę. Poczekaj.
O, i teraz tutaj ci postawię. Ty masz takiego nowszego.
A fajnie, pokaż.
Zaczekaj.
Pokazuj mi.
No, daj mi ten obraz, bo on mi potrzebny.
Ale ja nie mam tego obrazu.
Masz, bo ja wyrzuciłem, a ty zabrałeś.
A okej.
Zabrałeś mi.
Trzymaj.
O, dzięki za obraz. O, zaczekaj.
A ja mam! A dobra, to jest mój partak.
No i ci jeszcze tam pada, więc szukaj skrzynki.
Tu ja mam skrzynkę, widzisz?
Okej. O, może być taki?
Nie większy.
To jest Jurassic World.
Nie większy. Ja...
Ale zobacz, tutaj jest dinozaur z Jurassic World. Nie chcesz grać w Jurassic World?
Nie, nie.
No to sobie tam wybierz, w co chcesz grać.
No ale nie mogę tego zwalić.
No to daj, ja ci pomogę.
Okej?
O, taki może być. To jest Minecraft.
Nie, pokażę ci, okej? Dawaj, kładź i daj mi ten obraz. Nie. <laughs> Nie. Nie. O, była, no dobrze, było. No nie.
To był horror.
Nie.
To był horror game.
No to, no to.
To horror game też tutaj. O, tutaj masz ten. I tutaj ci jeszcze dam dwa pady.
Ale ja mam, a dobra, to jest do ciebie, tak? Tak?
Tak.
Ten pan czy... Pan, no to.
Tak, no to chodź, idziemy teraz do mnie grać. Mobile Strike.
Poczekaj.
Chcesz też grać w Mobile Strike z nami?
Okej.
To chodź, zeskakujemy. Chcesz zeskoczyć? Uhu!
Dawaj.
To moja własna dziura, którą ja zrobiłem.
Du, du, du.
O, wygrałem. Co mi się dzieje, że ja tak cały czas wygrywam? Kiedyś to ty cały czas wygrywałeś. A teraz to ja cały czas wygrywam. O, zobacz, lecę. Łe, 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 łe. Okej.
A może dam ci kawałek zbrojki?
Nie.
Okej.
Ile już trwa? Ile już?
9 minut i 22 sekundy.
Okej. O, ja cię kręcę! A ja tutaj miałem taką dziurę fajną. O, zobacz. O, jest wyłączony. Uruchamiamy, dawaj, siadamy.
Poczekaj, gdzie ty jesteś?
Zaczekaj, kanapę jestem.
Ej, gdzie ty jesteś? A dobra, tu mam.
Tutaj jest. O, pyk, pyk, pyk.
Ja już biorę pada w rączkę. Cześć.
Zobacz, jakim ja jestem budowniczym. Mamy teraz kanapę. O, taką, co się świeci.
Okej.
O, weź pada i gramy w Mobile. O, ja cię kręcę. O, zaraz tutaj zagram. Zaraz wygram to.
A nie!
Wygram.
Mój pad!
Twój pad się przyczepił.
<laughs>
O, zobacz, ja tutaj go położyłem. O, tutaj na kanapie. A!
A ja tutaj kładę. Dawaj, dawaj.
Zaraz wygram.
Dawaj, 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 dawaj.
A, zaraz wygram. Okej, ale była gra. A teraz muszę ci coś pokazać.
Dobra, to masz. Tutaj dam ci pada, nie?
Okej, muszę ci coś teraz pokazać.
No masz, poczekaj.
Muszę ci pokazać coś magicznego.
Masz pada.
Tylko zaczekaj chwilę, muszę coś zrobić.
Okej.
Okej, chodź, musimy wejść na chwilę. O tutaj, chodź, idziemy tutaj. Tutaj na dwór idziemy, bo ja muszę ci coś pokazać bardzo ważnego.
A nie zwalić nic.
Nie! Nie! Nie!
O ty chamie. Nie, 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 nie. Zabijam ich. Nie.
Jezu!
Do widzenia.
Słodka zemsta!
Do widzenia, pa.